W Polsce trwa święto ludzi prymitywnych Neandertalia. Nazwa pochodzi od człowieka prymitywnego Neandertalczyka Stanisława, który żył na ziemi parę ładnych lat temu i swoje spory załatwiał kością mamuta, gałęzią lub kamieniem, albo wszystkimi tymi przyrządami naraz. Gwoździem do programu święta jest walka bokserska w wadze lekko półśmiesznej. Walczą ze sobą dwa suchary. W lewym narożniku Leszek Miller, w narożniku lewym Janusz Palikot. Na widowni widownia, połyskują w świetle Jupiterów telewizyjnych spodenki ich spocone. Zawodnika Millera czerwone, zawodnika Palikota czerwone. Ich obnażone torsy zdają się mówić, no chodź, chodź palancie, sklepię ci ryło. Stawką walki jest puchar imienia ujawnienia tajnych więzień CIA w Polsce w kształcie złotego turbanu taliba wysadzanego granatami. Ruszają. Pierwszy cios zadaje zawodnik Palikot. Leszek Miller wali hakiem zawodnik ruchu, ponosi polityczną i moralną odpowiedzialność za śmierć polskich obywateli w Afganistanie i w Iraku. Mocny cios, lecz zawodnik Palikot nadziewa się na kontrę. Palikot uderza Miller, jest bardziej rzecznikiem Al-Kaidy niż polskich obywateli. Ale co to? Wykracza sędzia z werdyktem i ogłasza nokaut. Znokautowana jest kiepskim poziomem walki znudzona widownia. Leży i śpi, a zawodnicy Miller i Palikot walczą dalej. I to jest porażka. Dziękuję bardzo.